Jak reorganizacja handlu między U S A a Chinami może wpłynąć na Europę? W obliczu presji związanej z nieprzewidywalnymi stosunkami handlowymi między U S A a Chinami, wiele amerykańskich firm rozważa alternatywne źródła dostaw, aby uniknąć wzrostu cen. Europa może odegrać kluczową rolę w tej reorganizacji handlu, zarówno jako eksporter, jak i importer. Europa dostarcza już średnio pięćdziesiąt pięć procent dostępnego globalnego rynku eksportowego produktów, które Stany Zjednoczone importują z Chin. Zgodnie z symulacjami przeprowadzonymi przez McKinsey, Europa mogłaby potencjalnie zastąpić około trzydziestu do sześćdziesięciu pięciu procent amerykańskiego importu z Chin własnym eksportem, nawet w obliczu wysokich amerykańskich ceł na towary europejskie. Rola Europy w tym scenariuszu jest najbardziej widoczna, jeśli chodzi o elektronikę, produkcję i tekstylia. Są to te same sektory, w których Stany Zjednoczone obecnie importują duże ilości z Chin. Innym przykładem są zabawki. Europa mogłaby dostarczać na rynek amerykański czeskie i niemieckie zabawki zamiast zabawek produkowanych w Chinach. Tymczasem europejscy konsumenci mogliby coraz częściej kupować zabawki wyprodukowane w Chinach. Ponieważ Europa zwiększyła swój eksport do U S A, stała się również ważnym miejscem docelowym dla chińskiego eksportu, pochłaniając do pięćdziesięciu pięciu procent obecnych dostaw z Chin do Stanów Zjednoczonych. Zmiana ta może prowadzić do pogłębienia współzależności handlowej między Europą a Chinami, a także do napięć geopolitycznych.